Panie i panowie, starcie mistrzowskie i najważniejsza walka dzisiejszego wieczoru będzie zawodowym starciem w formule M M A na dystansie trzech rund, po pięć minut każda w kategorii półciężkiej. Sponsorem tego pojedynku jest Bauzil, system ocieplania. O pas mistrzowski Federacji Thunderstrike Fight League rywalizować będą w narożniku niebieskim pretendent, trzydziestopięciolatek mierzący sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i ważący dziewięćdziesiąt dwa i osiem dziesiątych kilograma. Zawodnik Andrade Fight Team Brazil z zawodowym rekordem trzydziestu jeden zwycięstw, trzydziestu dwóch porażek i jednego remisu. Charles Gracie Andrade! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym, czempion! Dwudziestodwulatek mierzący sto osiemdziesiąt centymetrów i ważący dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte kilograma. Zawodnik G K S Górnik Łęczna z zawodowym rekordem dziesięciu zwycięstw i dwóch porażek. Panie i panowie, Michał Lord Oleksiejczuk! Mistrzowskie starcie poprowadzi sędzia Piotr Michalak.
Hey guys, you know the rules, follow to my instructions. I want to see clean fight. When I say stop, you stop, okay? All the time protect yourself. Touch your gloves and go back to your corners.
Przed nami ostatnie starcie gali T F L jedenaście Slawa Republic w Kraśniku, kategoria do dziewięćdziesięciu trzech kilogramów. E, walka mistrzowska pomiędzy Michałem Oleksiejczukiem, który dzierży pas tej kategorii w ty-, organizacji T F L, i Charlesem Andrade z Brazylii. No, Oleksiejczuk wychodził do, e, do walki przy dźwiękach muzyki skomponowanej do filmu e, Ogniem i Mieczem. No myślę, że wszyscy liczą na to, że nie zobaczymy tutaj, e, takiej obrony jak pod Zbarażem, a raczej to, co polska husaria zrobiła ze Szwedami pod Kir-, Kirchholmem, ale na razie znakomicie Andrade skoczył w gardę, e, zawodnikowi z Górnika Łęcznej i teraz stara się wyciągnąć jego dłoń, żeby zaatakować, e, trójkątem nogami albo balachą, ale dobrze ucieka Cezary, y, Michał Oleksiejczuk i już walka z powrotem w stójce. Charles Andrade to niesłychanie Charles Andrade to niesłychanie e, doświadczony zawodnik, aż sześćdziesiąt walk ponad na jego koncie, trzydzieści jeden wygranych, trzydzieści dwa przegrane. To jest zawodnik, którego e, na, mogliśmy oglądać na wszystkich największych europejskich arenach, między innymi polscy kibice mogą pamiętać z K S W dwadzieścia siedem, gdzie próbował zdobyć pas Tomasza Narkuna. Tam przegrał w pierwszej rundzie przez dźwignię e, prostą na kolano, ale teraz wymienia bezpardonowo ciosy z Oleksiejczukiem i musi Michał na to uważać, ale teraz trafił świetnie prawym, prawym i zraniony jest e, bez wątpienia Brazylijczyk. Nisko ręce opuszczone, Charlesa Andrade musi uważać, bo Oleksiejczuk dysponuje mocnym ciosem i znów prawy przyjął, pokazuje Andrade, że się stało, ale e, przeważnie takie pokazanie towarzyszy za chwilę nokautowi. Znów śmiga tymi ciosami Oleksiejczuk, trafia raz za razem, teraz potężny prawy i koniec walki! Michał Oleksiejczuk wygrywa przez nokaut w pierwszej rundzie. Leży na deskach i zwija się z bólu Charles Andrade. Prawy sierpowy doszedł do szczęki o, o Charlesa Andrade i niestety zawodnik z Brazylii nie może zaliczyć tego występu do udanego, natomiast Michał Lord Oleksiejczuk jak najbardziej może się cieszyć z jedenastego zwycięstwa w zawodowej karierze. Siódmy zawodnik rankingu wagi półciężkiej w Polsce, no bez wątpienia będzie mógł liczyć teraz na awans, bo bardzo ważne nazwisko dopisał do swojego rekordu zawodnik G K S-u Górnik Łęczna.
Panie, panie i panowie, już teraz zapraszamy do siebie sponsorów tej walki z firmy Bauti System Ocieplania pana Piotra Mosiąga oraz przedstawiciela firmy Katalizatory Rafała Szydłowskiego, których za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowych pucharów oraz zawiązanie mistrzowskiego pasa na biodrach mistrza. Panie i panowie, po minucie i czterdziestu jeden sekundach pierwszej rundy sędzia Piotr Michalak przerwał ten pojedynek, który przez nokaut zwycięża i wciąż jest mistrzem Thunderstrike Fight League. Michał Lord Oleksiejczuk.